Szczęść Boże,
Ta więź wzmacnia się między nami, Polakami, którzy tu mieszkają i Polakami, którzy mieszkają w ojczyźnie. I my chcemy im oprócz tej paczki dać tego ducha, że my o nich myślimy, my wiemy, że oni tu są, że my chcemy im pomagać.
W imieniu całej szkoły, w imieniu wszystkich naszych wychowanków dziękujemy dla pary prezydenckiej za taki wspaniały prezent.
Są to otwarci ludzie, którzy cieszy ich wszystko, cieszy ich sama wizyta Polaków. Mamy przykład pani Aleksandry, która dała nam worek ziemniaków, dała nam słoiki z, z ogórkami, bo uważała, że też gościnność polega na tym, że ja dostaję, również coś oddaję.
A marchewki chcesz?
Nie, nie, pani Aleksandro, już dziękujemy.
Bo,
Nie, już nie, już nie.
Pani Aleksandro, dziękujemy.